Cześć kochani, przychodzę dzisiaj do Was z moimi paznokciami, które już mają piękny odrost, miesięczny odrost. I w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak ściągam kolory, jak nakładam żel oraz jak nakładam hybrydę. Także zapraszam do oglądania. Jak widzicie, już zdążyłam ściągnąć kolory z jednego paznokcia, dlatego teraz przejdę do drugiego i używam urządzenia, dokładnie frezarki z Neonail JD700. Ok, i w takiej formie zostawiam paznokcie, ponieważ to miejsce obrobię sobie czymś innym, za chwilę Wam pokażę. Jak i tutaj również te boczki. Po prostu frezarką się boję, że mogę sobie zrobić krzywdę na moim naturalnym paznokciu. Końcóweczkę zostawiłam, ponieważ ja paznokcie skrócę o połowę. Tutaj też, jak dobrze widzicie, prześwituje mój <laughs> naturalny paznokieć, także myślę, że tak do jego linii skrócę paznokcia. Więc na frezarkę nałożyłam kapturek i tym kapturkiem obrobię sobie to miejsce i boczki. Oczywiście robię to delikatnie, nie przyciskam frezarki, tak samo jak nie przyciskałam, obrabiając cały paznokieć poprzednim frezem. I tak prezentuje się paznokieć. Tutaj widzę pewne zapowietrzenia, także tego na pewno będziemy musiały się pozbyć. A tą końcówkę zetnę.
Pozbywając się zapowietrzeń, nie naciskam mocno na paznokieć, raczej go tak dotykam albo stempluję. Ok, a więc najgorsze za mną. Teraz skrócę sobie paznokcie i do tego celu użyję już innego frezu. Natomiast wiecie, co jest ciekawe? <laughs> To, że w trakcie ściągania koloru zauważyłam, że dużo łatwiej jest mi po prostu usunąć te zapowietrzenia tym frezem. Także od tej pory będę tylko używała tego frezu. A teraz biorę się za inny. Użyję takiego frezu. A jeżeli ktoś z Was jest ciekawy, co to są za żółte plamy, to jest przyprawa curry. <laughs> Także nie wygląda to zbyt estetycznie, ale to się zamaluje. Myślę, że taka długość będzie odpowiednia. Jak zauważyliście, ja to robię pod lekkim kątem, ponieważ jeżeli zrobimy to tak na wprost, w ten sposób, to jest duża szansa, że po prostu paznokieć nam odskoczy, my się wystraszymy i możemy sobie krzywdę zrobić. Także robimy to pod kątem. Więc tak prezentują się paznokcie, już skrócone. Następnym krokiem będzie ich takie wstępne opiłowanie. Także nadam im wstępny kształt i również pozbędę się tego zapowietrzenia. Nie wiem, czy to widzicie w kamerze, natomiast powinno być dobrze widoczne. Tutaj jest takie wielkie, wielkie zapowietrzenie, więc jeszcze tutaj się tego pozbędę i przejdziemy do piłowania. Zapowietrzenie w miarę opanowane. Także teraz nadajemy wstępny kształt.
Ok, a więc paznokcie mają wstępny kształt. Jak widzicie, jest to taki migdał. Podpiłowałam tutaj też te boczki. Oczywiście tutaj zostawiłam wyprowadzone na prostą. Jak widzicie, one są dość grube, te paznokcie. Natomiast ja ich nie piłuję z góry. Z jednego oczywistego powodu, ponieważ jeżeli ja to zrobię, to one mi będą leciały w dół, a tego bardzo nie chcemy. Później, kiedy już nałożymy żel, frezarką ładnie sobie to wszystko z dołu opiłujemy i paznokcie będą miały bardzo ładny, zaokrąglony kształt od dołu. Ok, obie dłonie wstępnie opiłowane. Nie przykładałam dużo uwagi do tego, jak te paznokcie tutaj są opiłowane, ponieważ i tak nałożę żel i tak jeszcze ten żel będę troszeczkę piłować, więc to wszystko zrobię później. Tak się prezentują. I teraz obrobimy sobie skóreczki. Odpycham sobie skóreczki. Tym razem użyję frezu takiej łezki. Ok, wybaczcie mi za te żółte odcienie, ale <laughs> nie jestem w stanie nic z tym zrobić. Po prostu przyprawa się tak wyżarła, że nie da się jej pozbyć. W momencie, kiedy obrobiłam sobie już skóreczki frezarką, jeszcze pewnie gdzieś są jakieś niedociągnięcia, więc jeszcze za chwilę będę pewnie poprawiała. Natomiast teraz sobie je wytnę cążkami. Więc teraz, kiedy skórki już mam gotowe, łapię za bloczek polerski i delikatnie matowię moją naturalną płytkę. Gdy zmatowimy płytkę, to przemywamy cleanerem paznokcie.
I teraz już staram się ich nie dotykać, tak aby niepotrzebnie tej płytki nie natłuszczać. Kolejnym krokiem jest nałożenie primera. Ja mam akurat primer z Neonail. Akurat sporo rzeczy mam z Neonail. Tak samo lampę mam z Neonail. I primer nakładam tylko na naturalną płytkę. Przed nałożeniem żelu bardzo lubię sobie odepchnąć jeszcze troszeczkę te skóreczki, żeby zrobić tu więcej miejsca dla produktu. Użyję dzisiaj zwykłego żelu, również z Neonail. Osobiście bardzo lubię sobie paznokieć troszeczkę tak skierować w dół, aby grawitacja na niego działała. Więc jak nakładam sobie żel, to ten żel od razu mi tak troszeczkę w dół spływa. Tak, jeżeli miałabym paznokieć na płasko, to wtedy ten żel jest duża szansa, że rozpłynie mi się na boki, a tego nie chcemy. Więc ja sobie tą troszeczkę dłoń uniosę i w ten sposób będę nakładała żel. Więc biorę sobie kuleczkę i nakładam lekko w dół, przechylając paznokcia. Delikatnie tą kuleczkę dociskam. Ojejcie, zalałam. Szybki ratunek. Wspomogę się drugim paznokciem. O nie, nie wspomogę. Okej. Tak lepiej. Także jak widać, takie rzeczy się zdarzają. Ale wracając do tematu. To dociskam kuleczkę delikatnie. Nie chcemy drugiego zalania. Jak się zaleje i w porę zareaguje, to jest ok. Gorzej gdybym zalała i zaraz to utwardziła. Ok, i paznokieć w drugą stronę. Niech to się wszystko ładnie spoziomuje. Jak jest wszystko w porządku, to do lampy. Ok, kiedy mamy już utwardzony żel, przemywamy sobie cleanerem. Teraz możemy też sobie skontrolować, czy wszędzie mamy żel nałożony, czy gdzieś jakiś boczek nam nie został bez żelu. U mnie myślę, że jest w porządku. Więc bierzemy się za piłowanie.
Oczywiście wszystko kontroluję w trakcie piłowania, aby nigdzie nie przepiłować i też aby nigdzie nie zostało zbyt dużo produktu. Ja bardzo lubię też wziąć pilniczek i na płasko sobie tutaj to miejsce przypiłować, czyli od apeksu do wolnego brzegu. I tak jak mówiłam, z dołu mam po prostu nadmiar żelu tutaj w tym miejscu. Tu już jest mój naturalny paznokieć, dlatego teraz frezarką ładnie sobie tutaj ten łuk dolny zaznaczę. I do tego celu użyję takiego frezu stożkowego. Spójrzcie na boki paznokci, jak ładnie idą równo z linią naszego paznokcia i dopiero od pewnego momentu idą do góry. Ok, czyli największa robota za nami. Teraz już sama przyjemność, czyli malowanie. I kolejną rzeczą jest oczywiście ponownie odepchnięcie skórek i bardzo dokładne przemycie cleanerem, ponieważ bardzo często jest tak, że gdy zostawimy tam pyłek bądź jakąś skórkę wystającą, to po prostu możemy zalać skórki, no już nie wygląda to estetycznie.
Kiedy już wszystkie te czynności mamy wykonane, to przechodzimy oczywiście do wyboru koloru. Ja zastanawiałam się nad tymi dwoma, natomiast raczej postawię na ten. Ten jakoś bardziej mi odpowiada dzisiaj. Jest to kolor z Neonail Desert Rose. Nie używam już żadnej bazy, ponieważ nie ma takiej potrzeby. Nałożę bezpośrednio kolor, będą to dwie warstwy. Staram się jak najbliżej pomalować skórek. Oczywiście do tego celu możecie użyć sobie pędzelka bardzo cienkiego, którym spokojnie dojedziecie do skórek, natomiast ja przeważnie robię to pędzelkiem, który już po prostu jest przy hybrydzie. Jeżeli oczywiście jest fajny pędzelek, bo niektóre pędzelki są takie, że no niestety nie jesteśmy w stanie dojechać do tych skórek tak, aby ich nie zalać. I dopiero teraz bokiem paznokcia, najpierw bokiem pędzelka, najpierw go tak rozpłaszczam. Oczywiście bliżej. Nie wiem, czy będę w stanie to aż tak dokładnie pokazać. I dokładnie koło skórek, bliziutko. Oczywiście tak, aby ich nie zalać. Jeżeli mam za dużo produktu na pędzelku, to ocieram sobie go o buteleczkę i przejeżdżam po całości, aby wyrównać kolor. Kiedy uznam, że jest w porządku, nigdzie się nic nie zalało, to utwardzam i przechodzę do nałożenia drugiej warstwy. I tak samo jak wcześniej dojeżdżam dokładnie do skórek. I tak samo, gdy uznam, że już jest w porządku, nigdzie nic się nie rozlało, to utwardzam. Ok, kochani, pazurki skończone. Jeszcze w międzyczasie nałożyłam top i wyglądają w ten sposób. Są bardzo eleganckie. Oczywiście teraz nie zostało nam nic innego jak nałożenie oliwki oraz mojego ulubionego kremu z Saryna Key. Jeżeli macie ochotę kupić ten krem, to napiszę Wam tutaj kod rabatowy. On przepięknie pachnie. Nie wiem, czy jest dostępny osobno, natomiast ja go kupiłam razem z maską do włosów z Saryna Key. Oba te produkty pachną tak samo, po prostu przepięknie i bardzo fajnie nawilża dłonie. Nie zostawia lepkiej warstwy, szybko się wchłania, jednak dłonie pozostają nawilżone.
Więc pazurki skończone, skórki odżywione, dłonie odżywione. Dziękuję za wspólne oglądanie i zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału oraz zapraszam Was do obserwowania mnie na Instagramie.